Cześć, ja nazywam się Eff, ty jesteś na kanale O Zapachu Słońca i dzisiaj przychodzę do Ciebie z bardzo ważną informacją. Jest to informacja, która może zmienić całe Twoje życie. Informacja, którą mam Ci do przekazania, jest taka, że za sto lat Cię tutaj nie będzie i nikt nie będzie o Tobie pamiętał. Przy dobrych wiatrach, przy dobrych obrotach być może Twoje wnuki bądź prawnuki będą wiedziały, że ktoś taki istniał i będą mieć może Twoje zdjęcia, może nawet jakiś film, e, się zachowa. A tak poza tym to nikt na tej planecie nie będzie wiedział o Twoim istnieniu. Ktoś będzie mieszkał w Twoim domu, ktoś będzie jeździł Twoim autem, którego w sumie już pewnie nie będzie. Ktoś będzie patrzył na Twoje ubrania jak na śmieci, ktoś, ktoś będzie miał zupełnie gdzieś Twoje dzisiejsze problemy i Twoje dzisiejsze zmartwienia. Za sto lat miliony, jak nie biliony ludzi będzie mieć proble- podobne problemy do Ciebie, a i tak ostatecznie umrze. Tak samo jak Ty i tak samo jak ja. Więc jak do cholery, żyjąc na tym świecie, pieprzone pięć minut w skali całego tego świata, a może pięć sekund, jak możemy tę tak krótką chwilę marnować? Jak możemy wybierać pracę, której nie chcemy? Jak możemy wybierać życie, którego nie chcemy? Jak możemy wybierać do życia partnera, którego nie chcemy? Jak możemy robić wszystkie rzeczy przeciwko naszemu sercu, przeciwko woli naszego serca, przeciwko woli naszych emocji, przeciwko woli naszego ciała? Jak możemy to wszystko robić? Wydaje nam się, że mamy tak bardzo dużo czasu, że na wszystko starczy, że całe życie jest przed nami. Ale popatrz, siedzisz i oglądasz ten film i masz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. Najprawdopodobniej około połówki życia masz już za sobą. I co dalej? Połowa czasu minęła. Czy dobrze wykorzystałeś ten czas? Czy dobrze wykorzystałeś tą grę? Wydaje się nam, że czasu jest dużo, ale czasu nie jest dużo. <laughs> Czasu jest naprawdę niewiele. Naprawdę. Kiedy ja pierwszy raz w życiu usłyszałam te słowa, że za sto lat nikt nie będzie o mnie pamiętał, że ktoś będzie mieszkał w moim domu, który w tym życiu wybuduję, to do mnie to po prostu dotarło. Jakkolwiek brzmi to banalnie, do mnie to dotarło. Dotarło to do mnie paradoksalnie nie dlatego, że nic po mnie nie zostanie, tylko to, że właśnie zostanie po mnie dużo.
E, zostanie po mnie to, jak wychowam swoje dzieci, a więc to, jak moje dzieci wychowają swoje dzieci. To, ile ja dam miłości swoim dzieciom, dokładnie tyle samo moje dzieci będą w stanie dać swoim dzieciom. E, to, co ja wniosę w ten świat, zostanie tutaj dla mojego rodu, dla tego, co idzie w dół. Więc do cholery, moje życie jest tak bardzo ważne i mam tak mało czasu, aby zrobić to wszystko, co chcę zrobić, a zrobić to mogę tylko, tylko kochając siebie, tylko będąc w sercu, tylko działając zgodnie z głosem swojego serca. Przeżywszy życie, którego nie chcę, którego nie lubię, nie mam szans pozostawić po sobie niczego pięknego. Przeżywszy życie u boku osoby, której nie kocham, yy, której nie czuję, której nie widzę, przy osobie, której musiałabym tłumaczyć, kim jestem i o czym jestem, to nie ma w tym układzie miejsca na to, aby pozostawić po sobie coś pięknego, aby pozostawić po sobie świadectwo podążania za sobą i swoim sercem. A więc to może chodzić o ciebie, po prostu o ciebie, o twoje życie, że masz chwilę, że masz pięć minut, że czas ucieka i że albo za sobą idziesz, albo nie idziesz i nikt ci nie odda tego czasu. Naprawdę w tym świecie można kupić za pieniądze wszystko, z wyjątkiem utraconego czasu, z wyjątkiem utraconego, e, utraconego czasu. To życie jest chwilą, życie jest ulotne, nie da się wrócić. Jeżeli przypomnicie sobie siebie, kiedy mieliście naście lat, popatrzcie, patrzycie na to z sentymentem, myśląc, że to nie wróci. Ja tak mam. Przypominam sobie siebie siedzącą na chodniku w czarnych trampkach z narysowanymi pacywkami, z rudymi włosami do pasa, w kwiecistych kapeluszach, trzymającą w jednej ręce butelkę taniego wina, a w drugiej jointa. I patrzę na siebie i myślę, byłaś niesamowita w tym, kim byłaś. Byłaś autentyczna tak, jak umiałaś być na tamten moment autentyczna. Byłaś tak dzika, jak na tamten moment mogłaś być dzika. Ale dzisiaj jestem w tym miejscu i nie da się mentalnie wrócić do tego, co było kiedyś. I minie pstryk, minie chwila i będziesz mieć sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat i jedyne, co będziesz wiedzieć, że nie da się być z powrotem czterdziestolatkiem. I bycie czterdziestolatkiem bycie dla, będzie wtedy dla ciebie jak pierwsza młodość. Będziesz mieć dzieci, wnuki, prawnuki i po prostu nie ma, nie ma możliwości zawrócenia, nie ma możliwości pójścia w tył. Być może dziś narzekasz na swoje ciało, ale za dwadzieścia lat będziesz tęsknić za tym ciałem. Jeżeli ma rozstępy, jeżeli jest grube, jeżeli jest niesprawne, to za dwadzieścia lat możesz się wyćwiczyć, możesz się zmienić, ale ono się ciągle starzeje. Z każdym oddechem bliżej ci do śmierci. Mi też.
I pytanie, czy będzie cię to dołować, czy będzie cię to motywować. Co ty dzisiaj robisz, aby każdy dzień przeżywać tak, jak chcesz? Tak, jak naprawdę z głębi serca chcesz, a nie jakieś minimum, na które jesteś w stanie się zgodzić. Co ty dzisiaj robisz, żeby stworzyć taką rodzinę i taki ród i takie jakości w niej, w niej płynące, aby powiedzieć sobie, że przeżyłem życie wspaniale, stworzyłem wspaniałą rodzinę. Przeżyłem życie, o jakim marzyłem, marzyłam. Stworzyłam rodzinę, jakiej pragnąłem. Stworzyłam rodzinę, jakiej nie miałam, nie miałem. Dałam, dałem temu światu morze miłości, morze spełnienia, morze tak wielkiej fali, która rozpłynie się nie tylko na mnie, ale na wszystkich innych ludzi w moim rodzie. Czy do najważniejszych decyzji życiowych w moim życiu popychały mnie pieniądze, strach, miłość, pasja, spełnienie, wizja? Co mnie popycha do najgłębszych decyzji mojego życia? Boję się mówić to, co myślę naprawdę, bo mnie odrzucą, bo nie będę czuć, że przynależę. Boję się powiedzieć, że kocham, bo mogę być odrzucona, odrzucony. Boję się zawalczyć o to, na czym naprawdę z głębi serca mi zależy, bo co? Bo mogę przegrać, bo może się nie udać. Tylko czy jak będziesz mieć osiemdziesiąt lat, to czy będzie cię wtedy obchodzić, że czterdzieści, pięćdziesiąt lat temu ci się nie ten jeden raz nie udało? Czy może w wieku osiemdziesięciu lat będziesz w bujanym foteliku z kotkiem na kolanach rozmyślać, co by było, gdybym wtedy spróbowała, gdybym wtedy spróbował, gdybym postawił na siebie, gdybym zawalczył o siebie, o takie życie, jakiego pragnę, o taką rodzinę, jakiej pragnę, o taką pracę, o takie wyrażanie siebie, jakich pragnę. Na starość będziesz pamiętać tylko te rzeczy, których nie zrobiłeś, a nie te rzeczy, które zrobiłeś i się nie udały. Będziesz myśleć, co by było, gdybym wtedy zrobił inaczej. I będziesz patrzeć na swoje pomarszczone ręce i myśleć, że teraz już nie mam na to siły, bo się kończę, bo jestem człowiekiem na planecie Ziemia i tutaj wszystko, co żywe, się po prostu kończy i to jest normalne. Taka planeta, taka cykliczność. Boję się nagrać filmik do internetu, boję się zmienić pracę, boję się powiedzieć, że kocham, boję się przeprosić. Czego ja się w ogóle boję? Czy ten strach ma jakikolwiek sens, skoro i tak mnie tu za chwilę nie będzie? Nie będzie mnie za przysłowiowe pięć minut w skali istnienia tego świata, za pięć sekund. A zaraz będę stary. Za trzy sekundy będę stary, a za pięć mnie tu nie będzie.
I czy ten strach naprawdę jest warty tego, żeby zmienić, zdeterminować to życie w tą stronę, w którą my nie chcemy? Naprawdę, dla mnie te słowa, że za sto lat mnie tu nie będzie, nikt nie będzie mnie pamiętał, nikt nie będzie wiedział, jak ja wyglądałam, że miałam super dredy, <laughs> że robiłam super zdjęcia, że prowadziłam super kanał na YouTube, że napisałam super książki, a chociaż książki mam nadzieję, że zostaną, książki trochę inaczej się um, chowają. Mnie to zdanie naprawdę potrząsnęło, mnie to zdanie obudziło, bo skoro zaraz mnie tu nie będzie i mam taką chwilę, to czy w ogóle jest sens bać się ryzykować, to czy jest sens nie robić tego, co się kocha, to czy jest sens zmarnować te pięć minut. Może gdybym miała tutaj wieczność, to mogłabym się w to wszystko bawić. Mogłabym tracić czas na takie głupoty, ale teraz nie mam czasu. Wiem, co chcę, wiem, kim jestem, wiem, co chcę stworzyć w tym świecie, co również tworzę za pośrednictwem tego kanału. Także dzięki, że tu jesteście. I jakby to się tyczy każdego z nas, po prostu możesz się poszerzać, możesz zwiększać intymność między tobą a tobą, między tobą a twoim sercem, między tobą a twoim światem zewnętrznym, między tobą a twoją rodziną. Uprawiaj miłość ze swoim własnym światłem. Otwieraj siebie i stawaj do tego, o czym naprawdę jesteś, to, co jest niewygodne i to, czego widzenie boli, co sprawia, że stajemy się maleńcy. Ale w tej maleńkości jesteśmy tak naprawdę najsilniejsi. Nigdy nie pozbędziesz się tego, o czym milczysz. Zagęszczaj swoje ja, miej głos, miej korzenie. Idź po to, co twoje. Dziczej, mrucz, kochaj, doceniaj. Życie jest za ważne, żeby być gówniarzem. Życie jest za ważne, żeby się bać. Gdy tańczysz, to bądź falą, bo najbardziej liczy się miłowanie życia. Nic sobie z tego życia nie bierzemy, a mamy dostęp do wszystkiego. Nie bój się swoich cieni i nie bój się swoich blizn. To jesteś ty. A jeżeli chcesz zdziczeć, to zapraszam do przeczytania mojej książki Pozostań dziki. Dziecko Ziemi jest na mojej stronie o zapachu słońca kropka art. Książka o dzikości istoty ludzkiej, pochodzącej z trzewi naszego istnienia. Pozwalaj sobie na czułość, bądź radykalny. Szkoda czasu na tracenie czasu. Także przyjacielu, ruszaj ku wzruszeniom.